Ja usunę szybko nick.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy opierdalać Kerego.
To nieźle.
Lajkujcie mojego face'a.
Kery coś tam pozbierał.
Coś tam.
No tam biednie, ale jest no.
Easy. Opierdol mu tamtą skrzynkę jeszcze na końcu i wychodzimy kulturalnie.
Które brać, brać, nie, kurwa.
Ogólnie go nie szanujemy.
Prawda. Nie bierz mi drewna i kamienia.
Jebane
A zresztą bierz.
Zamknij mordę, czosku.
Zamknij dupę. Patrzcie. Ja to robię tak.
No i kurwa masz byli karty i są hopery.
Nikt tego nie zrajduje.
To niezły ten raid musi być.
Nie będzie rajdu.
Tak się właśnie opierdala Kerego.
Wszystko mi zabrał. Ja pierdzie.
A co ty chcesz pochować?
Itemy, dobra, już schowałem.
No to chodźcie, idziemy.
Kurwa, to jest pizdo skrzynek.
Gdzie?
A haku? Która to jest baza haku?
O tych hakiu.
No to mówię właśnie. Ile?
Która to jest haku baza?
Dobra, idzie.
No to chodź. Która najpierw baza?
O, stali, stali. Mówię ci.
Dwóch jest, no jak coś. Tych haku.
No i co z tego?
Macie totem.
No mówię, że jak coś to będziemy...
Pany hopem poleciał. Ej, bo za tobą też ktoś idzie.
Ja biegnę tutaj na prawo i skaczę.
A to wy jesteście. Dobra.
Kto chciał pompę, to je drugie.
Ja.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tobą.
Maryś wtedy te gdzie macie bazę.
Ty?
O nie, świetny Mikołaj.
Tylko wiecie, że tu może być gówno.
No wiem właśnie, bo jak Maria tu nie ma, nie ma tego tutaj.
Ale...
Bartka. Mają auto.
Czy GS-a tutaj?
A oni się tutaj kręcili dość często oni.
Dobra, dawajcie GS-a, kurwa. Chuj.
Może to i to, żeby kurwić. A...
Zobaczymy, co będzie u GS-a.
Bo na jesieni, gdzie oni mają bazę na jesieni?
Kto?
Stal, do ktoś?
Nie.
Zaskoczył z goni.
Nie ma ktoś strzał?
Nie.
Nie.
Stawiam totem.
U, ZT ze starami, coś już nie tak jest. Nie będzie wspólnych rajdów.
To mnie bije już pedal.
Tu mają wyjście, to raczej nie sądzę, żeby tu mieli totem.
No co jest?
Splantuj
No nieźle.
4.
na te drewno.
Na ten kamień, nie drewno.
Na drewno splantujesz, to i tak jedną drzwi przecież. To samo wyjdzie.
Tu jest totem.
Pan co jest?
Zabijcie plujkę.
Czego tu zabijają? Pompy?
Dobito.
A nas tu kurwa pięciu jest, tak? W sumie. A to jest pojedyncza ściana?
Tak.
Ale nie ma to tam chyba na końcu, ale...
Jest, widziałem.
No, raid kurwa od razu. Anal alfabety.
Niszczyć totem szybko. Nie skrzynki, nie wyciągać nic ze skrzynek. Gówno, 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 gówno.
Nic nie ma.
Gówno też. Zbieramy i zwijamy sam szybko.
Macie jakiś, ma ktoś klucz maszyn?
Ja mam.
To zbijaj skrzynki.
Biegnie typek. Chyba Jawor.
<laughs>
Już nie biegnie.
Ciebie goni co? Dwa te?
Mhm.
To nieźle.
To chyba wiesz, to.
Ale rozebrali to kurwa szybko. Uważaj, uważaj, nie samo, spierdalać.
Dobra, lecimy stąd do bazy.
Meduzy kurwa posadzili jebani.
No mówię, tutaj Kortary mówił, że jest totem prawdopodobnie, więc na jedną tu byśmy może weszli.
Jaka suka ten Yeti jest tak daleko.
A gdzie jesteście? Za hangarami na polanie?
Easy.
<laughs>
Orzech.
Tutaj totem?
No tutaj mówił, że jest totem. Albo nie, to Kuba i dalej. Więc na dwie ceki to jest.
A gdzie jest ta baza, weź mi powiedz?
Próbujemy?
Tu jest plaster miodu.
Co jest?
Kamienne ścianki do skosa.
No to tu były drzwi wcześniej zabudowane, czyli tu coś może być, nie? Próbujemy to wyjebać na dwie? Najwyżej się dokraftuje cek.
Koło ta baza ma takie ściany.
Mamy trzy przecież.
To jest baza weedów. Dobra, to ja się kilam i przyjadę z lordem tutaj. Dobra?
Najebali kominków, kurwa.
Dobra, to ja się cofam.
Masz, weź mnie pozbieraj. Spróbujemy tu wejść na jedną, dwie?
To może być.
To weź mnie pozbieraj. Weź już ceki ten.
Ja dopiero do bazy wchodzę, szybciej wejdziesz. Ja dopiero do bazy weszłem. Szybciej wejdziesz. Czekam przy bramie. Ale bez tu pompę rzucić.
Wziąć totem?
Tak. Zawsze bierz pompę.
To wezmę już 3 ceki, kurwa. Ma ktoś z was klucz maszyn?
Rzuć mi pompę, bo masz dwie.
Masz mentor?
Nie.
Może pompę mi rzuć. No. Możesz zabudować?
Kurwa, nie mogę powiedzieć. No, w pizdu.
No siadaj, kurwa.
No. Tego na pasko przemieniałem itemy.
Ty nie powinieneś tak robić.
Wiesz, itemy przemieniałem, że pompa była, nie?
A to chyba, że to robiłeś ten, bo jeżeli to robisz w aucie, to się buguje.
No ja teraz zrobiłem, nie? Przed usiądnięciem.
Oto jebane fundamentami jest C4, prawdopodobnie.
Tutaj na dwie.
No, na dwie.
Tutaj daleko? To nie będzie słychać na hangarach. Będzie easy ride. O kurwa.
Ty, tu benzyny nie... A jest, już myślałem. Ty, stawiam totem w krzaku.
Gdzie jest, jak nie ma benzyny? No to, a, wyjąłeś.
Mentor.
Mhm.
Totem sobie weź.
Pizgać te krzewy?
Strasznie ci klawiaturę słychać, kurwa.
Nie wiem, pizgać te krzewy?
Czy jest sens?
Wystarczy, czy dalej pizgać?
Nie, wystarczy to. Na fundament to mentor pchamy? Na ziemię?
Będzie fundamentem normalnie.
Mhm.
Na ziemię? O tak?
No, tylko na środku betonu.
Jest na środku? Nie wiem.
Jest piecyk.
O kurwa, weź tu spizgaj to niebieskie.
Będzie tak czy nie?
Dobra.
Może nie pójść, ale powinien pójść. Skośny jest. <clears throat>
Pierdolło?
Mhm.
Jest o tym chyba.
Nie, czekaj.
Nie.
Będzie ciężko wejść.
Na kandze? Nie mamy kangi. Wyskoczy z auta.
A co? Myślisz, że tu wejdzie?
Tak.
Co ty chcesz robić?
Jak wyskoczy. Bo chcę wyskoczyć z auta, że tam wejść do środka. <clears throat>
To kurwa nie jest złe to auto.
Nie mamy kangi, kurwa, to jest problem.
Czekaj, ja z tobą jestem.
A tam już może być totem za tym liście.
No to kurwa fajnie, bo benzyna się skończyła.
<laughs> Orz3ch, daj benzynę.
Myślałem, że nie mamy.
Łóż tam.
Dobra.
Wiem, czy Bena to auto wchodzi w ziemię, lol.
Wycieczkę czekaj.
Kurwa, może ciężko tą 800.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Dawaj, jedziemy. Może ja wysiądę.
We dwóch to? Oboje.
Aha.
Jak to za wolno jedzie, ty.
Czekaj, kurwa, na mnie, bo chuja.
Paliwa wam tam zaraz braknie.
Jakie to ma tryby?
140.
Kurwa, nie muszę.
Czekaj. No.
Serio? Myślicie, że to się uda?
Wyskakuj.
Kto?
Jestem.
Wleciałeś?
Tak.
Tam, mnie zahaczyło łuku.
Ja też chcę.
Czekaj, ja idę jeszcze raz. Czekaj, ja chcę jeszcze raz. Mnie tego, fundament przyhaczył. No. Znowu fundament.
Dobra, mentor, plantuj to tam.
Ale czekaj, bo chciałbym wejść dalej, zobaczyć.
On nie wyjdzie.
Raz, że nie wyjdę, ale to nie szkodzi.
A tam widzisz jakąś ścianę?
Tutaj na tą skrzynkę, kurwa, nie mogę skoczyć, jakby ktoś był, to bym się z nim schował. Tam dalej można wejść właśnie i chcę iść zobaczyć, co jest za rogiem.
Nara.
Jebany, kurwa, nerw skakania, kurwa mać.
Ale to jest... To znerwiło się ten. I patrz, kurwa, nie wysiadło mi, kurwa. Ale to mentor to ten, to trzeba podplantować cekę, kurwa, po prostu.
A gdybyś się, no właśnie, potem gdyś się busnął.
Daj mi ją.
Orz3ch.
Już jadę.
Będę się wkurwiał właśnie.
Już jadę. Uwaga, popierdolnie. A chuj, nie ten przycisk dalej.
Więc dalej próbujesz.
No ja tam chcę wejść, kurwa.
To nie trzeba mieć dużego rozpędu. To powinno wystarczyć. Dobra, wskakuj.
Żelazo.
Nie idzie?
Żelazna ściana do totemu.
Żelazo tam jest?
Ale betonem nie idzie wejść?
Jedna?
Jedna żelazna chyba, już ją przeskanować.
No to mamy dwie ceki. Mamy dwie ceki.
Spróbuj, że jeszcze raz się rozpędzę, tak że cię wrzucił tylko.
Musisz pod... Aha. <laughs>
<laughs> Dobra, chuj. No zrobię tak, że wiesz, bardziej z mojej strony skręcę, nie?
No.
To tylko, że cię wrzuciło.
Pod E jest wysiadanie.
Mhm.
Aha. Dobra.
Czemu nie działa?
Nie wiem, w dupie to mam. A gdzie jest totem?
Ja zaplantuję tam, kurwa.
Nie zaplantujesz?
Nie wejdę tam.
Co ty pierdolisz?
No kurwa, bez ściemy.
Chuj, kurwa, ja ich okradam, pierdolę to.
<laughs>
Co?
Nie wejdę tam, kurwa.
Nawet w PCC?
Nie wiem, co tu jest odjebane. Specjalnie jest tak zamurowana baza. Nie przejdę tu, kurwa, koło tych skrzynek jebanych.
O kurwa. Nie, tak nie działa, z tobą wskoczę. Bo kierowca normalnie wysiada.
Zaplantuję.
Zaplantujesz?
Chyba tak.
A wywalicie?
Na pewno.
Nie.
Ty zginiesz. Czekaj, kurwa, na mnie.
Tylko zaplantuję z
No czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
odległości i jest schemat tego typu.
Że może pójść na 3.
Znaczy to raczej nie,
Aha. Dobra, pierdol.
No mówię, normalnie wysiada. To musi pasażer wyskoczyć.
ale mogą być podwójne ściany, a ja nie mam możliwości zeskanowania tego.
Dobra, pierdolnij tam.
Chyba są dwie ściany, bracie.
Z której strony? Z drugiej strony? Drugi kuboid, trzeci kuboid.
A ta baza jest 2 na 2 czy większa?
Co?
Nie będzie podwójnych ścian.
Co nie będzie?
Nie będzie podwójnych?
Będzie. Zobacz, z boku masz tego, nie? Te skośne i one chyba trochę dalej sięgają.
Nie, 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 nie.
Myślisz, że mogą być podwójne?
Mentor, a wiesz co ja mam, jaki ja mam pomysł?
Zaplantowałem już.
To plantuj, kurwa. Dorobimy ceki najwyżej.
Z szoku zginąłem.
Dobra, wykurwiło te skrzynki tu wszystkie.
Powiedz, że nie podwójna.
Dwusetki to tamta, a ściana...
Double.
Nie ma kamiennej?
Double żelazo.
O kurwa.
Kurwa jego mać.
Ile my się potrzebujemy? Jeszcze trzy, o?
Tu na którą planciłem, bo sięgałem, jest double.
No.
A ta, na którą nie sięgałem, jest pojedyncza.
No to plantuj na niepojedynczą, jedziemy po ceki.
Na nie pojedynczą?
No.
Mu chodziło na pojedynczą chyba, co?
No, na pojedynczą chyba lepiej, nie?
No, ty, no bo ty powiedziałeś, że na podwójną, nie?
No.
Dobra, wsiadaj.
Jedną cekę.
Mentorski śpi?
13 Ambera było w aucie. Nie ma mentora?
No, on śpi, a ja...
Jestem.
O, to trzymaj, łapaj CTE. Mentorski.
Już, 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 już.
Tam, bo ja tam nie skoczę.
Teraz jem.
Na drzewo dobrze.
Widziałeś kiedyś taki plan?
To musi być dobry plan.
Kurwa, myślisz? Bo ja się boję aż.
Kurwa, nie mam wyjścia.
Oby, kurwa, bo jak nie, to... Lipton. Ja tu raczej nie przeżyję. <clears throat> Mhm.
Metalowa poszła tym strzałem, ale nie wiem, czy tam wejdę, kurwa.
Poszła?
Mhm.
Myślałem, że poszło, ale nie mogę skoczyć.
Ty, mi tu jakieś silniki wyrzuciło. A nie, to jest czyjś lód.
To ja.
Sorry, trafię na klawiaturę, ale...
Boże, biedna klawiatura. Chcesz siąść, tak?
Nie,
Nie, nie, nie. Mi wystarczy, że otworzycie. Dobra. Masz totem?
nie, ale mam... Tak, gdzieś mam.
No to weź to otwórz.
Ustaw odrodzenie.
Otwórz mi to. Już nie musisz,
Otwieram.
Czekaj.
mentor. On już otwiera.
Kład jest. Pas na lód.
Aha. Okej. To pięknie.
O, bo tak z Brazylia wyjebałem. <laughs>
O, ile blue. Ja się chcę tu podpisać na totemie.
Aha, brawo.
Jeszcze kład był, nie?
A nie było tu, a nie, nie było.
Kład.
Killer, Devox, Kisiel, Smirnow, Polako.
Dobra, rozbieramy to do zera, materiały nam się przydadzą.
Jo, ale ja się muszę zaraz kilnąć, nie? To temu nie pizgajcie jeszcze. No bo w ogóle go nie pizgajcie.
W sumie? 4 ceki?
Tak słabo work, nie? Znaczy dzięki temu oni są w piździe, jak chuj na pewno, nie? A co w składzie?
Pusty. ND steku wkład. 900.
Dobra, zaraz zimno umieram.
W sumie stary nieźle. 5,5 staka przepalonego blue. Więcej niż u nas. <laughs>
Kurwa, te wraki się ciężko pcha. Pomoże ktoś?
Co za dziw. No!
O! Jest Beno. Dobra, wracamy?
Tak.
Ja, daj się przekilnąć jeszcze, nie?
Ale ktoś umiera.
Ja. Mój lód jest w składzie, nie?
<clears throat> Też u was ta zamieć jest kurwa różowa?
No.
Aha. Dobra, podajmy.
Pierwszy raz taką mam. A gdzie na jesień?
No.
No nie ma nic do wzięcia z jesień, z zimą, 100 bursztynu. Pena, kurwa.
Orz3ch!
Co?
Daj benzyny trochę.
Benzyna.
<laughs> Naprawdę?
Ja mam, dobra.
<laughs> Ja jebie.
Tam była w tym domu troszkę.
Ej, wiecie, że mam same silniki to są dwusetki, ta jedyna 900, co tam była?
Tam u nas w bazie jest więcej lepszych silników, czy już też są przewiezione?
Przewiezione.
Ała. Też mam jakiś silnik na sobie. No, nie patrzę na razie jaki.
900. O kurwa.
O jebany. <laughs> W chuj mieli tego niemieckiego. Jakby to...
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.